tvpolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, dyskutujemy o przepisach dotyczących pobytu cudzoziemców w Polsce, więc warto najpierw pokazać krótko kontekst. Szósty rok z rzędu Polska jest niekwestionowanym liderem Unii Europejskiej w czym? W wydawaniu pozwoleń na pobyt imigrantom spoza Unii Europejskiej. Według najnowszych danych Eurostatu co trzecie pozwolenie na pobyt w Unii Europejskiej w 2021 roku zostało wydane w Polsce. Jeszcze raz to podkreślam, co trzecie w całej Unii. W 2016 roku wydaliśmy niespełna pół miliona decyzji o pobycie. W 2021 według danych publikowanych przez Business Insider było to prawie milion decyzji. Druga w rankingu Hiszpania miała tylko 380 tysięcy takich decyzji. Za rządów Prawa i Sprawiedliwości trzynastokrotnie wzrosła liczba przebywających w Polsce imigrantów z Gruzji, pięciokrotnie wzrosła liczba imigrantów z Uzbekistanu i tak można by długo wymieniać. Podszywane jest to wszystko różnego rodzaju frazesami o wielokulturowości, o tolerancji, natomiast nie kryje się za tym żadna wizja, jak później współpracować z tymi ludźmi, których rząd tutaj wpuszcza czy zaprasza. Ta ustawa w żaden sposób do tej wizji nas nie przybliża, wręcz oddala. Weźmy przykład. Wykreślenie urzędowego poświadczenia wymogu posiadania potwierdzonej znajomości języka polskiego jako warunku uzyskania zezwolenia na pobyt rezydenta długoterminowego Unii Europejskiej w zakresie dokumentów potwierdzających znajomość języka. No jeśli chcemy tutaj, żeby pokojowo współżyli ludzie, którzy w milionach na zaproszenie rządu Mateusza Morawieckiego i PiS-u przyjeżdżają tutaj, gdzie PiS ustawił Polskę w roli lidera sprowadzania z całego globu imigracji do Unii Europejskiej, to jeszcze uchylacie przepisy związane z wymaganiem znajomości języka? Dziwi mnie to i zastanawiam się, w którą stronę Polskę prowadzicie. Następna sprawa. Dlaczego dane mają być przechowywane tylko przez 10 lat? Proponuje się wprowadzenie maksymalnego okresu przechowywania danych w rejestrach spraw dotyczących wiz oraz Centralnym Rejestrze Wizowym przez 10 lat. To znaczy co, po 10 latach te dane mają być wykasowane i będziemy jak Francuzi, którzy nie są w stanie nielegalnych imigrantów wydalić ze swojego kraju, bo ich administracja sobie z tym zwyczajnie nie radzi. Dalej, przepisy dotyczą implementacji rozporządzenia Parlamentu Europejskiego w sprawie tzw. nowego systemu wymiany informacji o decyzjach zobowiązujących cudzoziemców do powrotu w strefie Schengen. Co się za tym kryje? No nie tylko to, że Polska będzie wydalać, ale także to, że inne państwa wydalają do nas. I to jest rzecz, której w tej debacie tutaj nikt nie powiedział, że osoby wspierane często przez Lewicę, przez Platformę Obywatelską, które nielegalnie przekroczą polską granicę, Gdzie postulujecie, żeby te granice otworzyć, nie chcieliście, żeby ją zabezpieczać, i pojadą dalej, są następnie legalnie przez te państwa na bazie procedur unijnych cofane do Polski. To, co wy nazywacie wywózkami i oskarżacie, że Straż Graniczna nie ma prawa tego robić, inne państwa legalnie robią i my musimy tych ludzi przyjmować. Zastanówcie się dwa razy, zanim zaprosicie tu ludzi z całego świata, bo później polski podatnik będzie płacił za ich utrzymanie przez ciągnące się latami procedury azylowe, które wy byście najchętniej jeszcze wydłużali, paraliżowali.
tvpolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.